Dzień dobry, dzień dobry kochani. Takie szybkie pytanko również jedna z pań oglądających przesłała, bo mam cały tutaj taki wachlarzyk pytań szybkich, tak zwanych, na szybkie wasze rundki. I to jest takie pytanie bardzo ogólne. Dokąd zmierza ta sytuacja? Tu możemy pytać o różne nasze sytuacje życiowe, jeśli zastanawiamy się, do czego one nas prowadzą, albo jaki będzie finał tej sprawy, jak to się rozstrzygnie. Ja sobie w tym momencie przygotowuję opcje dla Was, żebyście mieli teraz czas na zastanowienie się nad tą sytuacją, o którą chcecie zapytać. To celowo nie wyłożyłam wcześniej kart, więc zastanówcie się chwileczkę, o co chcecie zapytać, a ja przetasuję karty i wyłożę Wam trzy opcje. I sobie po prostu pomyślcie nad swoją sytuacją, dokąd zmierza ta sytuacja, takie jest nasze pytanie. I za chwileczkę wyłożę karty, a Wy sobie wybierzecie jedną z trzech opcji. To będzie takie dosłownie szybkie, szybciusieńkie rozdanie. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, zapraszam do odwiedzania zakładki społeczność, tam macie informacje o najświeższych promocjach na kanale. Można się zapisać na rytuał na pełnię księżyca, można sobie zamawiać jeszcze czytania roczne we wszystkich sferach życia na rok 2022. Można skorzystać z promocji weekendowej. Uwaga! Wystawiamy karty. Trzy opcje do wyboru z kart Lenormand. Opcja 1, opcja 2 i opcja 3. Przekaz będzie taki krótki i bardzo ogólny, ale może komuś to coś podpowie. Wybierzcie sobie jedną z tych trzech kart i będziemy sprawdzać sobie. Pytanie znacie, dokąd zmierza ta sytuacja. Więc u każdego sytuacja będzie inna. No i tę odpowiedź też należy inaczej trochę traktować, w zależności od charakteru sytuacji też odpowiedź kart może być zróżnicowana, ale postaram się tutaj podać też kilka być może możliwości interpretacyjnych, w zależności od tego, jakie tam karty nam się pokażą. Dokąd zmierza ta sytuacja? Sprawdzamy. Opcja numer 1. Dokąd zmierza Wasza sytuacja? O, do dokonania jakiegoś wyboru, no najprawdopodobniej jakiejś nowej drogi życiowej. Jest to sytuacja, która Was będzie zmuszała tak naprawdę do dokonania podjęcia decyzji. No bo czegoś się nie da ze sobą być może pogodzić. Może macie taką sytuację, że chcecie czegoś nowego, może coś się w Waszym życiu zakończyło albo kończy właśnie. Może coś Wam nie odpowiada już. No i tu trzeba podjąć po prostu daleko idące decyzje. No jest jakaś taka zmiana być może swojej ścieżki życiowej, jakieś wydarzenia, podjęcie decyzji, które mają wpływ na dalsze kształtowanie tej ścieżki, co się z Wami będzie działo, co będziecie robić, jak to będzie funkcjonowało. To jest w tym momencie jakby wszystko w Waszych rękach, bo karta drogi pokazuje, że to my dokonujemy tutaj jakiegoś wyboru. No i od tego wyboru dużo będzie zależało w przyszłości. Czyli ta sytuacja Was tu będzie w jakiś sposób zmuszała do podjęcia decyzji albo jest związana z podejmowaniem czegoś nowego w swoim życiu, jakiejś nowej ścieżki życiowej, czyli do tego tutaj po prostu zmierza, żeby dokonać jakiegoś rozrachunku i wyboru.
Opcja numer 2. Do czego zmierza Wasza sytuacja? <laughs> Haha, no do miłości jakiejś zmierza, być może do związku, może pytaliście o jakąś tam znajomość, tutaj może zmierzać faktycznie do jakiejś większej miłości, do rozkwitu miłości, do uczucia, do czegoś na pewno dobrego w Waszym życiu, do też miłości, do jakiejś pasji, tak? Rozpalenia serca, narodzenia się właśnie jakiejś nowej pasji, czegoś, co nas będzie cieszyło, radowało serce, co będzie wynikało z potrzeby naszego serca. No dla niektórych to może być po prostu ta sytuacja może zmierzać do rozpoznania misji życiowej, do pokochania też siebie, do takiej właśnie wykreowania takiej miłości bezwarunkowej w swoim życiu, do siebie samego, miłość własna. No od tego tak naprawdę zawsze powinno się wychodzić, od tego powinno się to wszystko zaczynać. Także myślę, że niezależnie o co tutaj pytaliście w dwójeczce, to wasza sytuacja zmierza do samych pozytywnych rzeczy. No same pozytywy. To jest karta miłości, to jest karta zadowolenia, to jest karta obfitości. No i opcja numer 3. Do czego zmierza Twoja sytuacja? <laughs> Może do posiadania dziecka po prostu ta sytuacja zmierza, albo zmierza do jakiejś zabawy, do jakiejś nowej formy rozrywki, do czegoś, co sprawi Ci po prostu radość, taką dziecięcą radość, do na pewno czegoś, co Ty będziesz robić w sposób niewymuszony. Więc jeżeli ta Twoja sytuacja nawet jest związana z poważnymi sprawami, bo to jest na przykład praca, czy jakieś tam Twoje obowiązki, to zmierza to do tego, żeby na przykład ktoś wykonywał swoje obowiązki z radością, z rozkoszą, troszeczkę w życiu bardziej się bawił, stawiał właśnie na jakąś rozrywkę, nie tylko też samymi obowiązkami żył, ale odnalazł w sobie jakąś taką dziecięcą pasję, kreatywność, dobrą zabawę. No dla niektórych po prostu sytuacja zmierza do tego, że będą rodzicami, tak? Czyli będą po prostu witali na świecie potomka, bądź będą mieli jakieś też, no mogą być jakieś ewentualnie problemy z dziećmi, tak? Jest to karta dziecka, która ma dosyć szeroki zakres, więc tu różne rzeczy z tymi dziećmi mogą być. Jeżeli macie już dzieci, to są już jakieś tam większe dzieci, no to jak to się mówi, małe dzieci mały problem, duże dzieci duży <laughs> problem, więc też dla niektórych, no w zależności jaka tam jest sytuacja, bo może pytacie o jakąś sytuację ze szkołą albo jakieś takie inne rzeczy, no to mogą tutaj być właśnie kwestie po prostu, takie ogólnie kwestie związane z dzieckiem, różnego rodzaju kwestie. <coughs> Więc tak to dla Was wygląda. W każdym razie no jakieś dziecko w centrum zainteresowania, w centrum uwagi. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was. Do zobaczenia, do usłyszenia.